Nagrywa się? Nagrywa się. Nie, bo jest zaskakujące. Właściwie nikogo to nie interesuje. Nieważne, jest ten Windy Radar. Radar pogodowy. To są dane. Gdzie jest ten Windy Radar? Tu? Dobrze widzę? No tak, profesjonalne kanały też się tym zajmują. Tylko robią to lepiej. Windy.com, coś tam, coś tam, PL. Łamane na radar pogodowy. <clears throat> Ja znalazłam nawet wersję koreańską tej strony. To znaczy, no ta sama strona, tylko że po koreańsku. Nieważne, tam gdzieś u nich susza jest, czy coś. O, w tym mieście ja tego nie powiem dobrze. O, w tym mieście. On chyba jest nad morzem w ogóle. Mają suszę. Ganym. To jest to O. To NG, które ja kompletnie tego nie łapię. Ganym. W tym mieście mają suszę. O, tutaj. Już nie mówiąc o tym, że się kompletnie mi zepsuły mi się zepsuło się w ogóle na nowym Chromie, bo ja go jeszcze aktualizowałam ręcznie. To znaczy na starym Chromie, który używałam. Nagle się tłumaczenie generowanych napisów, tak, generowanych napisów zepsuło. Po prostu nie działa. Albo działa na takiej zasadzie, że się pojawia na chwilę i potem znika. W ogóle jakieś dziwne ustawienia. Coś się wszystko popsuło. A ja na Firefoxie działają te napisy, no ale ja mam wszystko ustawione na tym cholernym Chromie, no. Ja nie będę tego i Twittera, i różne Facebooki i tak dalej, i tak dalej. Wszystko głównie tu mam ustawione. Musiałabym to wszystko przestawiać. Dodatkowo nie pamiętam nazwy konta na Firefoxie. No nieważne. Musiałabym to sobie wszystko poprzypominać i pogrzebać w archiwach. No w każdym razie tutaj przetłumaczyłam, bo to idzie na żywo. No ale po co pisać do nich, no? To jest jakieś miasto nad tym wschodnim morzem. Boże, wstyd powiedzieć, ono się jakoś nazywa to morze. No nieistotne jest, to jest to miasto. Co zaznaczyłam? O.
No nieważne, to nie, no, oni mają tą suszę. Niby tutaj podają, że suszę mają i pory nie rosną, czy ogólnie w ogóle rośliny nie rosną. A, mają suszę, nie wiem, miasto nad morzem? No bo tak wygląda, że to jest miasto nad morzem. Bo sprawdziłam. No pokazują, no, że niski poziom zbiorników i tak dalej. Dobra, nieważne. No tak, są teorie spiskowe, co ja będę do nich pisać? Nawet jakbym napisała to po koreańsku, to i tak popukaliby się w głowę wszyscy. O, bo oni tylko uważają, że politycy są za to ważni. Odpowiedzialni. Tak jest, tak jest. Pole golfowe zbudowano w wiosce, w której nie ma wody. I takie tam różne rzeczy. No pole golfowe jest najważniejsze, żeby sobie 50-latki pykały. No nieważne, to nie jest istotne. Zawsze mnie dziwiło, jak sprawdzałam Japonię i Koreę na tym radarze windy.com, bo może być, no właśnie, windy.com może być po prostu łamane nie przez PL, tylko przez inne kraje. Zawsze mnie dziwiło, że w Korei ja nie widzę żadnych śladów radarów, a ktoś tam w komentarzach jakiś po przetłumaczeniu, nawet czat można przetłumaczyć, po przetłumaczeniu wyraźnie ktoś napisał, o coś tam, coś tam widziałem na radarze pogodowym. Mówię, no kurde, no. Jak ja nie widziałam nic podobnego do naszych śladów na mapie u nas, jak na przykład w Polsce, to wiemy, że jest ta sieć Polrad i widać te ślady działania, bardzo często widać ślady działania tych radarów na tej właśnie mapie radar pogodowy, co nie jest żadną tajemnicą. I nagle, patrzcie, dzisiaj zaglądam, oni tam mają w jednym miejscu suszę, a w drugim ich zalewa. No w każdym razie, no proszę. Korea, teraz się skupimy na samym tym. Proszę, co się dzieje? No przecież to nie są chmury. Wyraźnie widać, ja to sobie nakręciłam. W Japonii tego, jeszcze w Japonii nie przyłapałam ich na tym procederze radarowym. Tam jest jakiś inny system w ogóle. Ale to jest ciekawe, bo na przykład Korei nie mogłam, zawsze tam zaglądałam, mówię, kurde, no ale tu nic nie widać, żeby były takie ślady tych radarów dopplerowskich. Tak jak u nas i zaraz pokażę gdzieś na Półwyspie Indyjskim, naturalnie cały czas to kółko tam stoi w miejscu. Statek matka. Zaraz, o. Ja wiem, jest jeden facet, który na tym zarabia. Ja wiem.
Ale temu to już chyba odwaliło tamtemu facetowi. No dobra. Patrzcie. Nie, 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 ja potrzymam dłużej. No przecież to nie są chmury. Jeszcze przybliżymy. Nie wiem, czy się zmieści. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Nie wiem, co mam przybliżyć. O! Widzisz, widzisz, widzisz? Dobra. Czyli jeżeli założymy, że oni sterują pogodą, to okazuje się, że tam też walą tymi radarami. A przysięgam, że nie widziałam do tej pory żadnego radaru. Jak tu zaglądałam w ten rejon, mówię, kurczę. Albo jak były te powodzie i tak dalej, przechodziły te chmury, no przecież było. Były oberwania chmur w sierpniu? W sierpniu chyba w Korei Południowej. Ich zalewało. A teraz widać jak na dłoni. Przecież to nie są... O, widzisz? Pojawia się i to jest kształt, wyraźnie kształt koła. No, zróbmy, poczekajcie. No, no, no. Przestał nadawać? Nagle? O nie. O, widać, proszę. Tutaj jest bardzo blisko widać. Pięknie. To gdzieś z okolic Seulu nadają tak jakby. Już to widać, że to nie są chmury. Normalnie chmury mają mniej więcej ten sam kolor. Niebieski na tej mapie. No nie, nie no, mówiłam, a daruję sobie, nie będę tego dokumentować. I tak. Istnieją kanały dedykowane tym tematom, które zarabiają na tej teorii. No ale naprawdę mnie to zdziwiło, zobaczcie. Proszę zobaczyć. No niesamowite, po prostu nadaje radar i widać wyraźnie jeden. Niby w kolorze niebieskim, no bo te ślady to w sumie radarowe też mają taki kolor. Ja nie wiem, czy dwóch nie ma tych radarów, ale wyraźnie widać, no. I o, pulsacyjny. I się pulsuje, i pulsuje. No, ale nigdy nie widziałam, dlatego postanowiłam to nakręcić. Nigdy nie widziałam w Korei właśnie śladów tych radarów. Nie wiem, co się stało. Może jak, nie wiem, może jak aktualizowałam tą nieszczęsną przeglądarkę Chrome. Sama nie wiem. No i no dobra, te napisy to nie ma sensu. To napisy to zrobię może później. No awaria jest tych generowanych napisów. Nie da się nic przetłumaczyć. Albo jakoś tak czasem się pojawiają, później znowu znikają. Tragedia.
Ja też niedługo zniknę. Dobra, no ale... No mówię, no to jest windy.com i potem łamane można na przykład KR chyba pewnie napisać, żeby zobaczyć. Ewidentnie, ale jak walą tym radarem, no zobacz. Proszę zobaczyć, proszę, patrzymy. Może zmniejszę, bo tam mi się wydaje, że tam to nie jest jedyny radar, ale nigdy nie widziałam w Korei Południowej, tak jak patrzyłam zawsze tu, to nigdy nie było śladów radaru. Teraz dopiero widać. No pokaż się, misiu, pokaż. I zaraz kota trzeba wyjąć. Oj, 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 oj. Zaraz będzie zażerał. Już to nie są chmury. Tu są chmury, proszę bardzo. Chińczycy też tam coś cały czas grzebią, ale o. To są chmury nad Chinami, czyli mają taki sam kolor niebieski, powiedzmy. Jak jest bardzo silna ulewa, co tam o, gdzieś znowu w Japonii kapie, bardzo intensywnie tu, no to robią się, ja wiem. Co to jest, co to jest, łobozy, łobozy. To aż czerwone się robią, powiedzmy. O, już kot zaczyna tam szaleć. Dobra. A teraz znowu wracamy. Czyli to nie są chmury, no bo przecież to się pojawia i znika. No i co ja mam napisać, że ich władze bawią się, najprawdopodobniej mogą się bawić w sterowanie pogodą? Nie wierzą. Nie uwierzą. Cunning. Nie, tego się... O! O, to nie są chmury. Cudne. No i tyle. No przecież widać, że to niebieskie, o, ale jak walą? Gdzieś z okolic, ja wiem, tu, pod Seulem, poniżej Seulu, coś w tym stylu, bo walą również na północ. Albo to jest jakiś wojskowy radar, za cholerę nie wiadomo. I go po prostu widać. To też możliwe. Bo tutaj jest to miasto niby, gdzie jest susza. Co ja najeżdżam myszką. A tu obok jakby są chmury. Nie wiadomo, co to jest. Czy chmury, czy ślad jakiegoś innego radaru jeszcze. Bo tu jeszcze jest coś takiego. Zawsze jak jest jakby w kole. No niesamowite. Czyli jednak oni też coś tam się bawią. Gdzie mi tutaj wchodzisz? No, fajne, bo to nie są chmury, widać ślad. Pojawia się i znika. Dobra, już nakręciliśmy. Gadam o tym samym od 5 minut. O, jak pięknie.
Radar pogodowy w Korei. Zobaczymy, jaki tytuł wybiorę. Ja tam nie... No ale piękne, prawda? To nie są chmury. Albo jakiś wojskowy. Jak przypadkiem go widać. O, jak pulsuje. Pojawia się i znika. O, no już, jeszcze raz, bo już kończymy. Pojawia się i znika i nie są to chmury. Pojawia się i znika. Już? Pojawia się i znika. Do widzenia. I tak tego nikt nie obejrzy, bo jeżeli komuś się zepsuły, albo może mnie się tylko zepsuły, cholera wie. Pojawia się i znika, pojawia się i znika, pojawia się. Dobra, kończymy to. Korea, co tam jeszcze jest? Nie, no to trzeba mieć zasięgi, trzeba umieć ludziom jeszcze sprzedać tą teorię spiskową. <laughs> Tak, to jest wszystko. Ja nie wiem, może dlatego, że o tutaj na przykład wchodzimy w cudowne Indie. Tutaj jest ciężki przypadek, bo o, tu jest właśnie to dziwne kółko, które jest na stałe prawie, że ono jest na stałe włączone i czasami jest wyłączane całkowicie i go nie widać. Czyli ono inaczej funkcjonuje. Tutaj się dzieją jakieś dziwne rzeczy. Gdzie ty mi tu jedziesz? O. Co to jest, nie wiadomo, bo nikt nie może odpowiedzieć, co to jest. No w każdym razie taki jakieś dziwne inne urządzenie, które o, teraz trochę miga, wyraźnie widać, że słabnie, czy coś w tym stylu. No ale w każdym razie, no co ja tam najadę tutaj? Nie, tutaj pogoda się włącza, także kicha tu się wszystko robi. O, no w każdym razie jest takie piękne kółko, ono tak na stałe tutaj. Po prawej stronie funkcjonuje. Gdzie ty mi tutaj? O! I taki statek matka, on albo nadaje w rytmie ciągłym, albo w ogóle jest wyłączany. Dobra, tu jeszcze jest jakieś kółko obok. Też. No tu akurat nie widać go. I o! Dobra, kończymy. No a tu Indie mają oczywiście swój radarek. O, tak wyglądają u nas te promienie. No niby, że to są urządzenia doplerowskie. Tak, i że to jest dla naszego dobra. No dobra, okej. I tak strzelają. To są takie ślady. Tylko, że to jest taki jak u nas. Ten radar doplerowski. No ale Indie tutaj w ogóle naprawdę są ewenementem. Może kiedyś przyuważę jeszcze. O, i tak to wygląda u nich. Czyli mają gdzieś jakiś radar na północy, taki jak u nas, i takie dziwne coś.
Po prawej stronie serka Półwyspu Indyjskiego. Ale niesamowite, że w Korei wreszcie przeuważyłam tego radara. No kto by pomyślał? Może to jakiś wojskowy. Wyłączyli już? A nie, jeszcze cały czas. <laughs> Tak, misiu. Pojawia się i znika. Pojawia się i znika. Może to jakiś wojskowy. No ale w ogóle nigdy nie widziałam. No szok. Dobra, to jest to miasto, gdzie tam... Dobra, nieważne, lecimy tutaj. Danych brak. Coś się stało. Wszędzie są te kółka, no bo to chyba się opiera na tej samej. Oczywiście Rosja, tam Turkmenistan, Uzbekistan, czy... O. Turkmenistan, nie wiem czy Tadżykistan, znaczy Turkmenistan, Uzbekistan i co jeszcze? Nie, to już jest Kazachstan. To w ogóle nie ma danych. Tu z Baku, o, wreszcie się pojawił. A, czasami pojawia się i znika. Nie wiem, co tam się dzieje. O, tu też się pojawia. To nieważne, Baku nas olewamy. No Turcja, wiadomo. No i dobrze, zrobiliśmy radar. No musiałam udokumentować, że radar, że też używają tych jakichś radarów. A może to jakiś wojskowy radar, bo raczej w kierunku Korei Północnej uderza. Ale że go nagle było widać, no przypadek po prostu. A to my. No u nas radaru jakoś nie widać. Z Mińska no w ogóle nie ma żadnych chmur, tylko na zachodzie. Ale akurat żadnych radarów specjalnie nie widać intensywnie u nas, więc nie da się tego porównać. No dobra, koniec. Bo chodziło o to, że przeuważyłam ten radar. Okej. No, mam nadzieję, że nikt tego nie obejrzy. Koniec.